Francisco po raz pierwszy jest we Wrocławiu. Powiedz, jakie wrażenia po przyjeździe do stolicy Dolnego Śląska? Czy zdążyłeś już pozwiedzać nasze piękne miasto?
Uh, question to Francisco, if, uh, if you were you had, you had a chance to see Wrocław, how did you like it, and uh, first impressions after spending a couple of days in Wrocław?
Well, first of all, I want to thank God for making all this possible. My family, my team, my friends, my fans, my promoter, the W B C. And I really like it. It is a really nice place. I mean, Poland is beautiful. Like, I've been walking around the whole the whole town all the time, and I love it. I love it. This is just like a fantasy. I mean, and it's a fantasy coming true on Saturday night. It will be true.
Chciałem podziękować przede wszystkim Bogu e, za to, że daje mi tę możliwość, oczywiście również promotorom a W B C, a wszystkim ludziom związanym e, z organizacją tej walki. E, same pochwały pod adresem Wrocławia i Polski jako kraju. A wspaniałe miasto, wspaniali ludzie. A sam pobyt tutaj to jak e, żyć w jakiejś e, fantazji.
Um, I also wanna add that I don't I don't understand how can a world champion not show their face in a press conference, two press conferences at that, one in his hometown in Warsaw and one here. Well, these beautiful people are here expecting the world champion to be here and representing his country, and he's not here. And I guess it's gonna be a, a one <laughs> a one-man show again today, and Saturday night it will be a one-man show again. It'll be me again.
A chciałem również e, dodać, że nie rozumiem, e, dlaczego nie ma z nami mistrza świata, nie tylko dzisiaj, ale również na pierwszej konferencji prasowej w Warszawie Krzysztofa Diabła Włodarczyka nie było. Nie potrafię tego zrozumieć, jak we własnym kraju mistrz świata nie może pofatygować się, żeby przedstawić się Państwu. Państwo tu jesteście, mistrza nie ma. Jak na razie przez na ostatniej konferencji zarówno jak i dzisiejszej był a, teatr jednego człowieka. Mam nadzieję, jestem przekonany, że teatr jednego człowieka będzie również w sobotę podczas walki.
Pan Piotr Werner będzie teraz ripostował.
Mo- Może ja, może ja odpowiem, Przemku.
Dobrze, oczywiście.
Chodzi o to, że po prostu Krzysiek miał tutaj już trzy spotkania we Wrocławiu z dziennikarzami w ostatnim miesiącu. Także wszystko, co miał do powiedzenia, to powiedział, a poza tym jest w górach, w tak zwanym cyklu treningowym takim, który mu się zamyka w środę.
Okej.
Także nie mogliśmy tego treningu sprze- przerwać, dlatego że to jest przynajmniej no, z trzysta kilometrów z Wisły tutaj do Wrocławia i nie mogliśmy tego, tego cyklu przerwać po prostu, ale trzy razy był tutaj bez Palacios z kolei, także na pewno się w piątek spotkają i na pewno mu uściśnie rękę.
No, no, no.
Uh, an explanation for Mister Werner, the co-promoter of twelve, uh, of, of Knockout Promotions. Uh, uh, Krzysztof Włodarczyk was here in Wrocław before. He met with fans and journalists three times, and also he's in a mountain training camp, and this is hundred, hundred miles from there to here, and he didn't want to break his training schedule, which ends on Wednesday.
Trzy razy.
So that means he's gonna come a hundred percent, right? He'll be a hundred percent. So that's who I want.
Czy będzie w stu procentach pewny, tak?
That's who I want. I want Diablo a hundred percent because last year supposedly he could not train because of his knee or whatever.
Przygotowany.
I want him a hundred percent so I could beat Diablo one hundred percent of him.
He must be one hundred because we hear that you are one hundred twenty percent prepared.
Well, I know I'm ready. I hope he's ready. I'm gonna be ready for the fight. I'm ready to let my hands go, and I'm ready to go. I'm ready to go. I hope he is too, because I want this to be a historic fight. I want this to be a historic fight, and we'll see who wins out of that. I know I'm gonna win.
A wyjaśnienie od Francisco, widzą Państwo tą latynoską pewność siebie i energię. A przede wszystkim pytanie do Piotra Wernera. Cieszę się w takim razie, że Krzysztof Włodarczyk będzie w pełni przygotowany na sto procent. I mówię, on oczekuje tego zapewnienia, że tym razem nie będzie żadnych wymówek ze strony Krzysztofa Włodarczyka. Ostatnim razem były informacje na ten temat, że nie mógł dobrze trenować, miał problemy z, z kolanem. Tym razem ja jestem przygotowany w stu procentach, wiem, jak będę walczył i cieszę się, że w takim razie Krzysztof Włodarczyk będzie przygotowany najlepiej, jak tylko może na tą walkę i o to dokładnie chodzi. Chcę, żeby ta walka była walką historycznego wymiaru.
Także rwie się już do skrzyżowania rękawic Krzysztof Diablo Włodarczykiem, Francisco the Wizard Palacios. Francisco, powiedz, to jest no, jedna z najważniejszych bez wątpienia walk w twojej karierze. Tak można, przekładając na żargon sportowy, do or die, czyli albo wygrać, albo, albo zginąć. Czy zdajesz sobie z tego sprawę, że, że, że wygrana w tej konfrontacji otwiera przed tobą ogromne perspektywy, ogromne możliwości? No natomiast przegrana, to co dużo ukrywać, już później będzie trudno walczyć o kolejne mistrzowskie pasy.
Uh, you, you, you obviously, you obviously know how important this fight is. It's a kind of do or die situation. Winning this fight opens for you unlimited possibilities. Losing this fight on Saturday could mean for you uh, problem with problems with getting another championship fights. What's your approach uh, to this uh, uh, dilemma?
I have nothing to lose. I'm ready to die. I'm ready to die in that ring. I'm ready for war. I need peace in my life. I'm ready for war. So I have nothing to lose. I got everything to gain, and I will gain it. I ain't losing this fight. I guarantee you that. The only way I lose this fight if they do the same thing they did to me last year. They take it away from me. Because last year, I don't know how somebody could win without throwing punches.
A nie mam nic do stracenia w tej walce, jestem gotowy umrzeć w ringu. A mam wszystko do zyskania i zapewniam was, że ja tą walkę wygram. A jedyny sposób, w jaki mogę przegrać tą walkę, poprzednio, parę sekund wcześniej Francisco zagwarantował zwycięstwo w tym pojedynku. Jedyny sposób, w jaki ja mogę tą walkę przegrać, to jeśli, tak jak było to za pierwszym razem, odbiorą mi ją sędziowie. Ale tak się na pewno nie stanie.